Na dzisiejszej katechezie, konferencji pozostajemy w kręgu wielkiej duchowości i teologii aleksandryjskiej. Aleksandria, Egipt. Mówiliśmy już o Klemensie i o Orygenesie, o dwóch wielkich przedstawicielach, praktycznie moglibyśmy powiedzieć, że ojcach tej teologii i duchowości aleksandryjskiej. Dzisiaj przychodzi czas na świętego Atanazego Wielkiego. Już sam ten przydomek wielki wskazuje na to, że Atanazy w szczególny sposób zaznaczył swoje miejsce w historii Kościoła, nie tylko w historii duchowości, ale także w historii doktryny. To już jest taki teolog, można powiedzieć, rasowy, bardzo systematyczny. Pochodził z rodziny pogańskiej. Szybko umarł mu ojciec, a do wiary doprowadzili go egipscy mnisi, do których dosyć szybko przyłączył się. Jego młodość to jest czas prześladowań chrześcijaństwa, przede wszystkim za dwóch cesarzy, Dioklecjana i Galeriusza. Na pustyni w tym już początkowym okresie swojego życia, a urodził się w 295 roku najprawdopodobniej. Część autorów mówi, że pod koniec III wieku. Być może był to 298, nie jesteśmy w stanie dokładnie określić roku jego urodzenia. Na pustyni jako młodzieniec spotkał się z Antonim Pustelnikiem, chyba jedną z największych figur rodzącego się ruchu monastycznego. Wielkim świętym, wielkim ascetą, wielkim cudotwórcą. W 319 roku przyjął święcenia diakonatu i posługiwał przy biskupie Aleksandrze. Biskup Aleksander, biskup Aleksandrii, Aleksander z Aleksandrii, szybko zobaczył jego talent i teologiczny, i organizacyjny.
W 325 roku wziął go ze sobą na sobór, który odbył się w Nicei, a zaproszony został na ten sobór, pierwszy sobór powszechny, i wzięty tam został przez biskupa Aleksandra ze względu na to, że w imieniu właśnie Aleksandra napisał do biskupów egipskich wcześniej list w sprawie herezji Ariusza. Do tego jeszcze wrócimy. W 328 roku został wybrany na biskupa Aleksandrii po śmierci swojego mentora, biskupa Aleksandra. I od tego czasu zaczyna się naprawdę życie, które można by było spokojnie zekranizować na jakimś filmie wyprodukowanym w Hollywood. 5 razy był wygnany. 17 lat spędził w sumie na wygnaniu. Nieustanne konflikty. Konflikty o wiarę, nieustanne konflikty wynikające z zazdrości. Oskarżano go wielokrotnie, że objął urząd biskupa Aleksandrii niekanonicznie, dlatego że był zbyt młodym człowiekiem. A najwięcej rzeczywiście troski i duszpasterskiej, i takiej osobistej, i najwięcej cierpienia to przysposobił mu ten spór z arianizmem. Najpierw cesarz Konstantyn, ten słynny Konstantyn I, wziął jego stronę, potem zwrócił się ku Arianom, Atanazy musiał uciekać, tłumaczyć się, wiele zwoływano synodów przeciwko niemu. Często udawało mu się wytłumaczyć, czy to przed papieżem, czy przed cesarzem. Często musiał po prostu ratować się ucieczką. Pięciokrotnie wygnany, człowiek nieustannie walczący. Umiera w 373 roku. Napisał bardzo wiele dzieł. Rzeczywiście jest takim bardzo płodnym pisarzem chrześcijańskim. Napisał kilka apologii w obronie wiary i w obronie siebie samego. Ogromną ilość listów zostawił po sobie, listów, które zawierają dużo treści dogmatycznej, teologicznej, listów, w których odpowiadał na pytania biskupów, szczególnie ze swojej własnej prowincji eklezjalnej, kościelnej, na pytania dotyczące wiary. Najważniejszym jego dziełem mówi się, że jest traktat o wcieleniu Słowa. To taki temat bożonarodzeniowy, dlatego trochę też będę chciał dzisiaj powiedzieć właśnie o tym, jak on widział wielką tajemnicę wiary, jaką jest wcielenie Syna Bożego.
Jednym z ostatnich jego dzieł jest traktat w obronie bóstwa Ducha Świętego. Praktycznie może nawet nie powinno mówić się, że to traktat, dlatego że to jest zbiór listów do jednego z biskupów o imieniem Serapion. Z punktu widzenia duchowości najważniejszym dziełkiem jego jest życiorys świętego Antoniego Pustelnika. Można powiedzieć, że to był bestseller starożytności. Od samego początku. Tłumaczono go na inne języki. Rzeczywiście obiegł cały ówczesny świat chrześcijański i wywarł ogromny wpływ na powstanie monastycyzmu na wschodzie, ale nie tylko, również i na zachodzie. Z traktatów teologicznych, takich już bardzo, bardzo trudnych, to pewnie trzeba by było wspomnieć trzy mowy przeciwko Arianom. Dosyć gęsty język filozoficzny, bardzo ścisły umysł Atanazego również, ogromna erudycja i filozoficzna, i biblijna. Dzisiaj z tych różnych wątków, które u Atanazego możemy spotkać, chciałbym właśnie podkreślić, jak on rozumie wcielenie, czym jest dla niego wcielenie. Ale zanim przejdziemy do tego, żeby pomyśleć troszkę na temat tej wielkiej tajemnicy wiary, jaką także za chwilę, za niedługo będziemy w roku liturgicznym w Boże Narodzenie czcili, to zadajmy pytanie, kim byli ci Arianie, z którymi przyszło mu walczyć całe życie. To jest taka herezja, która wzięła swoje imię od Ariusza, księdza z Aleksandrii, który zaczął głosić kazania, że Pan Jezus nie był Bogiem. Tak mu wyszło Ariuszowi, że Pan Jezus nie był Bogiem ze względu na to, że Ariusz wierzył w to, że stał się człowiekiem, że Jezus jest człowiekiem. Jeśli jest człowiekiem, to wygląda na to, że może zgrzeszyć. A więc to jest niemożliwe, żeby będąc człowiekiem był jednocześnie Bogiem, bo gdyby jako człowiek zgrzeszył, to zgrzeszyłby także jako Pan Bóg, a Pan Bóg absolutnie nie grzeszy. Zatem Ariuszowi wyszło, że Jezus nie może być Bogiem. Nie jest takim sobie też zwyczajnym człowiekiem jak my, jest trochę więcej. Ariusz nazywał go drugim Bogiem, stworzonym, zanim wszystko inne zostało stworzone.
Został stworzony po to, żeby Bóg poprzez niego mógł stworzyć cały świat i potem, żeby Bóg mógł się kontaktować z ludźmi i ludzie z Bogiem właśnie przez Jezusa, który nie jest równy Ojcu, który nie jest Bogiem równym tak, który nie jest Bogiem tak samo jak jest Ojciec, tylko jest niższy, jest po prostu pośrednikiem. I tutaj Ariusz, nie wiadomo czy zdawał sobie z tego sprawę, ale tak naprawdę zamiast czytać Ewangelii, to powtarzał tylko filozofię, która w jego czasach obowiązywała, która mówiła właśnie o tym, że Pan Bóg jest tak wielki, słuchajcie, tak wielki jest Pan Bóg, że nie jest w stanie w żaden sposób z człowiekiem się komunikować, porozumiewać, że jest tak wielki, że nie jest w stanie stworzyć świata. Żeby stworzyć świat, to musi właśnie stworzyć coś, co jest pomiędzy nim i światem. Zbyt wielki jest Pan Bóg, żeby jego noga mogła dotknąć, czy jego ręka mogła dotknąć świata materii. I dlatego Ariusz mówił, że był czas, kiedy Syn nie istniał. Jak był czas, kiedy Syn nie istniał, to z tego logicznie wynika, że prawdopodobnie jest właśnie ten Syn, ten drugi Bóg, pierwszym stworzeniem Ojca, a więc jest bardziej podobny do nas, stworzeń, niż do Boga. Ten problem najpierw zrodził się w Aleksandrii właśnie na przełomie wieków trzeciego i czwartego, a potem około 360 roku przeniósł się na Ducha Świętego. Na tym soborze w Nicei, o którym wspomniałem w 325 roku, zostało uroczyście ogłoszone, że wiara katolicka chrześcijańska wyznaje, że Jezus jest przedwiecznym Synem Ojca, równym Ojcu. No i ci Arianie wtedy przerzucili się na Ducha Świętego i zaczęli mówić, że Duch Święty nie jest Bogiem. I Atanazjusz pod koniec swojego życia jeszcze raz zabiera się za wielką polemikę, żeby pokazać z Pisma Świętego przede wszystkim, że Duch Święty też jest Bogiem, tak jak jest Bogiem Syn i tak jak jest Bogiem Ojciec. Jak widzicie, to święty Atanazy jest bardzo ważny dla naszej wiary w Trójcę Świętą, bo to on jako jeden z pierwszych w tej polemice z Ariuszem pokazywał i biblijnie, i logicznie, i za pomocą także dowodów z tradycji kościelnej, że chrześcijanie od zawsze wierzyli w Boga, który jest Ojcem, Synem i Duchem Świętym. Trzy osoby, chociaż jeden Bóg, jeden Bóg w trzech osobach. I jak to sobie wyjaśniliśmy, to możemy przejść do tego, co nas najbardziej dzisiaj będzie interesowało u Atanazego, to jest właśnie do jego rozumienia wcielenia, do jego rozumienia tego centralnego wydarzenia w naszej wierze, które mówi o tym, że Bóg stał się człowiekiem. Dokładnie, że Syn Boży, druga osoba Trójcy Świętej, stała się człowiekiem, jednym z nas, nie przestając być przedwiecznym Bogiem.
Atanazy, jeśli kiedyś będziecie czytali jego dzieła, może jeśli wam wpadną w ręce jakieś fragmenty tych dzieł, to jest człowiek o ogromnej pasji. Ale to nie jest, to jest intelektualista, ale to nie jest taki suchy intelektualista. On przeczytał Ewangelię, nauczył się ją od świętego Antoniego na pustyni, w ciszy, w modlitwie, w ascezie i wiedział, że sercem tej Ewangelii jest, że Bóg jest bardzo blisko człowieka, że to nie jest prawda, że Bóg nie może się człowiekowi komunikować, że to nie jest prawda, że Bóg sam nie może świata stworzyć, że jest jakaś przepaść, że Pan Bóg nie chce się z nami kontaktować, że nie chce nas dotykać, że jest jakimś Bogiem dalekim, zbyt wielki, żeby kochać, zbyt wielki, żeby być blisko. Dla Atanazego to był absurd, bo Ewangelia właśnie mówi, że Bóg stał się człowiekiem, że w Jezusie my spotykamy Boga prawdziwego. Atanazy, ta prawda dla niego jest fundamentem całego jego życia, całej jego działalności. No wyobraźcie sobie, człowiek 17 lat na wygnaniu spędził, żeby bronić tej prawdy wiary i on nigdy od niej nie odstąpił. Był kuszony politycznie, był kuszony teologicznie, był kuszony moralnie, duchowo. On nigdy z niej nie zrezygnował, bo wiedział, jaki skarb znalazł. W Jezusie nie mamy do czynienia z jakimś genialnym człowiekiem tylko. W Jezusie nie mamy do czynienia z jakimś największym z proroków. W Jezusie sam Bóg do nas przychodzi. Sam Bóg jest jednym z nas, nie przestając być sobą. To jest prawda, która zmienia wszystko. Wszystko. I to jest prawda również, która sprawia, że święty Atanazy w tej swojej walce o bóstwo Pana Jezusa jest dzisiaj tak bardzo, bardzo aktualny. W zasadzie trzeba powiedzieć o bóstwo i o człowieczeństwo, że one nie walczą ze sobą, że w Chrystusie jest cały Bóg i cały człowiek dla nas i dla naszego zbawienia, że kiedy Go dotykam, to właśnie dlatego, że jest Bogiem, ja sam mogę być zbawiony. W tym dziełku, o które wspomniałem, które uchodzi za największe z dzieł Atanazego, o wcieleniu Słowa, on zaczyna cudownie wykład wiary. Zaczyna dialogować, zaczyna rozmawiać z Grekami, z poganami i mówi do nich tak: przyszedłem wam ogłosić coś, co wy znacie.
Bo wy, Grecy, w zasadzie mógł powiedzieć my, Grecy, wierzymy w to, że świat jest dziełem Boga, że w świecie można zobaczyć, jak dobrze się człowiek przypatrzy temu, jak świat funkcjonuje, jak jest założony, jak jest skonstruowany, że w świecie można odnaleźć plan Boga, racjonalność, racjonalny plan Pana Boga. I mówi, wy Grecy myślicie, że ten plan to jest taka czysta matematyka. Wszystko jest proporcją, wszystko jest harmonią, wszystko zostało poukładane według liczby, wagi i miary. Wszystko się da obliczyć. Taka czysta matematyka, nic więcej. Sucha. A Atanazy mówi, a ja wam chcę powiedzieć, że ta mądrość, którą wy widzicie w świecie, ta harmonia, którą odkrywacie, to jest nic innego, jak tylko odblask, odbłysk osoby, Syna Bożego. To On stworzył świat, to On jest nieustannie w świecie obecny od samego początku. I to On dla nas i dla naszego zbawienia stał się jednym z nas, z Najświętszej Maryi Panny. Bardzo chcę to podkreślić, bo niesamowite jest, w jaki sposób Atanazy głosi Ewangelię o Panu Jezusie do tych Greków, do tych pogan, nie chcąc im pokazać, że w Panu Jezusie jest jakieś zerwanie z tym, co oni wiedzą. Święty Atanazy chce im pokazać, że wszystko to, co do tej pory wiedzieli, stanie się jeszcze bardziej sensowne, kiedy przyjmą Chrystusa. Kiedy w Chrystusie uznają Boga. Wyraz tej największej mądrości Boga, która stwarza i powołuje wszystko do istnienia i zaprasza także do udziału w swoim własnym życiu. Dlaczego Atanazy tak bardzo walczy o bóstwo Pana Jezusa? Tak naprawdę dlatego, że wie, że w tej prawdzie zawarta jest cała prawda naszego zbawienia. Jeśli Jezus, tak myśli Atanazy, jeśli Jezus nie jest Bogiem, to znaczy zbawienie, które nam dał, nie jest ostateczne, nie jest pełne. Tak naprawdę nie jesteśmy zbawieni, jeśli Jezus nie jest Bogiem. Tylko Bóg może nas sam zbawić. Dlatego, że zbawienie polega na żywym kontakcie z Bogiem. Myślę, że to jest niesamowicie piękne, cudowne, bo zbawienie można rozmieniać na wiele różnych synonimów i pojęć. Można mówić, że zbawienie z samego greckiego źródłosłowia oznacza uleczenie, dotknięcie człowieka, którego leczy, którego uzdrawia.
Ale dlaczego my jesteśmy uleczeni i w jaki sposób jesteśmy uleczeni? Przez kontakt z samym Bogiem. Człowiek jest zdrowy wtedy, kiedy ma Boga. Nie wiem, czy znacie takie słówko, ale ono jest dzisiaj bardzo modne w duchowości także. Przebóstwienie. To jest słówko bardzo drogie dla świętego Atanazego, bardzo mu bliskie. I pewnie też nieraz słyszeliście zdanie, które pochodzi tak naprawdę od świętego Atanazego i często jest rozmieniane na wiele różnych przypadków i często cytowane. Atanazy mówi tak: Słowo Boże, przedwieczny Syn Ojca, stało się człowiekiem, abyśmy stali się Bogiem. Stało się widzialne w ciele, abyśmy mieli pojęcie o Ojcu niewidzialnym. On sam też doświadczał przemocy ludzi, abyśmy odziedziczyli niezniszczalność. Bóg stał się człowiekiem, Syn Boży stał się człowiekiem, abyśmy mogli uczestniczyć w życiu Boga. Święty Atanazy powie to tak bardzo, bardzo dobitnie, plastycznie i jednocześnie może nawet trochę skandalicznie. Bóg stał się człowiekiem, żeby człowiek mógł stać się Bogiem. Bóg stał się człowiekiem, nie przestając być Bogiem, żeby człowiek mógł uczestniczyć w życiu samego Boga. I jeśli Jezus nie jest Bogiem, to my nie możemy uczestniczyć w życiu samego Pana Boga. Bo jako stworzeni i potem upadli w grzechu, nie jesteśmy w stanie sami wspiąć się do nieba. Bóg musi do nas przyjść, to On musi nas pierwszy dotknąć. On sam, bo zbawienie to jest On sam. Zbawienie to jest kontakt z Nim samym, nie z jakimś pośrednikiem, nie z jakimś prorokiem, ale z Nim samym. Zbawia nas, przebóstwia nas, odnawia nasze człowieczeństwo. Żywy kontakt z Bogiem samym w Jego Synu, który dla nas i dla naszego zbawienia stał się człowiekiem. To jest niesamowita prawda wiary, bo teraz jak będziemy kontemplowali w Boże Narodzenie żłóbek, często zwracamy uwagę, że Chrystus tu jest takim małym dzieciątkiem, to wszystko jest takie rodzinne, cudowne i piękne. Ale gdzieś bardzo często chyba zaniedbujemy to, co jest centrum samej tej prawdy wiary, że Bóg stał się człowiekiem. Właśnie to, że to małe dzieciątko to jest Bóg prawdziwy, Bóg mocny, Deus fortis, jak mówi Izajasz. Bóg mocny, odwieczny Ojciec, Książę pokoju, wielki wojownik, który nigdy, nigdy nie przestanie walczyć o szczęście człowieka, który nigdy nie przestanie zbliżać się do człowieka w całej swojej potędze i w całej swojej chwale.
Atanazy głęboko w to wierzy. I całe jego myślenie jest przesiąknięte wielką czcią dla tej tajemnicy wiary, na której wyznanie w Boże Narodzenie uklękniemy. Dla nas i dla naszego zbawienia zstąpił z nieba i stał się człowiekiem. Przyjął ciało z Maryi Dziewicy. Bóg prawdziwy między nami. Bóg prawdziwy między nami. Mówiłem wam o tym, że takim jednym z najważniejszych traktatów pism świętego Atanazego jest ten żywot Antoniego. On pokazuje świętego Antoniego, tego mężnego człowieka, który zostawia wszystko, wszystko zostawia i mieszka w grobach na początku, zaraz po swoim nawróceniu. To po prostu jest rzeczywiście totalny duchowy, w cudzysłowie, w dobrym tego słowa znaczeniu, odlot. On tak głęboko jest zmieniony przez Pana Boga. Właśnie święty Atanazy maluje portret Antoniego, którego poznał na pustyni, jako człowieka, który cały jest przemieniony przez kontakt z Jezusem. Tak jakby święty Atanazy chciał powiedzieć, popatrzcie na świętego Antoniego, tutaj zobaczycie, że Chrystus jest Bogiem, bo w świętym Antonim dokonały się takie rzeczy, że człowiek by tego nie mógł zrobić. Człowiek nie jest w stanie tak głęboko się przemienić. Człowiek nie jest w stanie wieść tak cudownego życia. Człowiek nie jest w stanie tak głęboko walczyć ze swoim grzechem, sam z siebie. On dowodzi mocy przyjaźni z Chrystusem, Bogiem prawdziwym. Święty Antoni staje się dla Atanazego człowiekiem, przykładem człowieka, modelem człowieka przebóstwionego poprzez kontakt z Jezusem, Bogiem prawdziwym. Co tak naprawdę chce nam powiedzieć ten święty Atanazy? A zanim to będą już powtarzali wszyscy ojcowie Kościoła. Wszyscy, jak jeden mąż. Że cała nasza wiara jest kontaktem z Bogiem. I że kiedy zbliżamy się do Chrystusa z wiarą w Jego bóstwo, z wiarą w to, że On stał się dla nas bliski jak człowiek, jak drugi człowiek, że jest na wyciągnięcie ręki, chociaż nie przestaje być Panem uwielbionym ponad wszelkie słowo i wzniosłym ponad niebo i ziemię.
to wtedy coś niesamowitego zaczyna dziać się w nas. Jeśli wierzymy, jeśli przyjmujemy tą wielką tajemnicę, że Bóg dla nas, z miłości do nas, zbliżył się do nas tak głęboko, że w Jezusie dotykamy czegoś więcej niż świat, wtedy przemienia się nasz umysł, przemienia się nasza wolność, przemienia się nasza cielesność, stajemy się ikonami Boga, zostajemy przebóstwieni, przesiąknięci Bogiem. Pomyślcie dzisiaj, może warto nawet aż do Bożego Narodzenia i potem także myśleć o tym, o świętych ludziach, których spotkaliście w swoim życiu. To, że oni wyglądają jak święci, że mówią jak święci, że są inni niż my, że delikatnie, pokornie, w swoim ubóstwie i niemocy, w swojej słabości, często w pogarbionym ciele i z porysowaną zmarszczkami twarzą, nierozpoznani często w tym świecie, wskazują nam na to, że przyjaźń z Chrystusem, wiara w Niego jako Boga absolutnie, totalnie i nieodwołalnie przemienia nas. Święty Atanazy jest wielkim nauczycielem, który przypomina nam, że Bóg stworzył nas dla siebie, że chce nam siebie dać prawdziwie, w żywym kontakcie i że ten kontakt jest przemieniający wtedy, kiedy się spotykamy z Chrystusem. Jak myślicie, czy to nie jest sekret modlitwy w ciszy? Przecież modlitwa w ciszy nie jest podążaniem w głąb siebie. Nie jest poszukiwaniem ciszy dlatego, żeby pustka była najważniejsza. Nie jest psychologicznym poszukiwaniem odpoczynku. Jest ogromną walką o wiarę w to, że w Chrystusie jest dużo więcej niż w tym świecie, że w Nim sam Bóg do nas przychodzi. Modlitwa w ciszy to jest kontakt poprzez wiarę z Nim, prawdziwym Bogiem, który dla nas stał się człowiekiem. Bóg stał się tak bliski, że możliwy jest z Nim żywy i ożywiający kontakt. Myślę, że już więcej mówić dzisiaj nie trzeba. Teraz trzeba tylko całym sercem, całym umysłem, całym sobą, w ciszy, pokorze, otworzyć się na obecność Boga między nami. Boga w ludzkim ciele.